Witajcie w moim alkolaboratorium w ten owocowy piątek. Dzisiaj konstruujemy coś specjalnego. Mianowicie będziemy próbować stworzyć flagę. Mam nadzieję, że zgadniecie w komentarzach, jaka to jest flaga. Melonowy likier Midori, sok z Lidla z promocji Jägermeister. Zaczynamy od melonowego likieru, polewamy go trochę na dół, następnie poprawiamy sokiem pomarańczowym i doprawiamy Jägermeisterem. Tak to wygląda. Próba smaku, używamy do tego słomki, bo chcemy zacząć od dołu i ciągnąć na samą górę szklanki, żeby mieć pełną paletę smaku. O wow, aż się zaplułem. Bardzo, bardzo interesujący smak. Ze słodkości przechodzący w tą ziołowość Jägermeistera i z dodatkiem takiej kwaskowatości, którą oferuje sok pomarańczowy. Piszcie koniecznie w komentarzach, co wy konsumujecie w ten owocowy piątek, hashtag owocowy piątek i zasugerujcie, co powinien spróbować w następny. Łapka w górę, do następnego.